Siema, z tej strony Chomik i witam was bardzo serdecznie w filmie, w którym opowiem wam, dlaczego GUTHARD startuje w sobotę, a nie w piątek. Dlaczego przełożyliśmy start o jeden dzień i jakie tak naprawdę były błędy, przez które, jak mówiłem przed chwilą, nie wystartowaliśmy w piątek, ale w sobotę. Więc co, zacznijmy od początku. Na ostatniej edycji Gutharda, a raczej na ostatnich beta testach, staliśmy na hostingu, na popularnym hostingu, staliśmy na Kudi Hosting, ponieważ ja nie byłem bardzo doświadczony jeszcze z tym i po prostu wydawała mi się to najłatwiejsza opcja. Po prostu dostaję maszynę, robię sobie serwer i pieniądze tam z item shopu idą do właściciela tej maszyny. Tak sobie robiliśmy przez 3 tygodnie ponad, aż w końcu dostałem ciekawego maila, że nasz serwer nie zarobił wystarczająco pieniędzy, ponieważ nie zarobiliśmy nic na ostatniej edycji. Nasz serwer nie zarobił nic, dlatego nasza maszyna została odebrana. Powiedziałem sobie, okej, szkoda, ale nie jest to tak naprawdę, nie tyle, że wymówka, ale nie jest to coś, co może nam przeszkodzić, tak naprawdę, ponieważ mam już jakieś tam doświadczenie i postanowiłem zakupić maszynę dedykowaną. Nie ukrywam, wydałem bardzo dużo pieniędzy, jak na mnie, jak dla mnie bynajmniej. Dla niektórych wiadomo, 1000 zł może być malutko, dla niektórych 1000 zł to jest wypłata miesięczna, załóżmy. I co, wydałem bardzo dużo na maszynę dedykowaną i co się okazało? Akurat wtedy, kiedy ja ją kupiłem, pousuwali jakieś tam ważne repozytoria, które są potrzebne do zainstalowania panelu na serwerze, item shopu na serwerze oraz samego serwera. I przez 2 dni się męczyliśmy z moim dobrym znajomym Maxem. Niestety nie udało się tego naprawić. Ja już zrezygnowany totalnie. Dzisiaj wróciłem wczoraj wróciłem ze szkoły w piątek, ponieważ teraz jeszcze nad ranem. I ja dopiero co zaczynam budować spawna dla was. Ale to zaraz powiem o tym. Wróciłem ze szkoły taki strasznie zmulony, jakby wiedziałem o tym, że nie będzie startu. Zobaczyłem na Discordzie straszny spam. Chyba miałem plus, było tam na czacie, w ogóle Discord w opisie, więc wbijajcie. Było tam plus 100 wiadomości w ciągu godziny, pytające kiedy start, co startem i tak naprawdę informacja na temat startu Gutharda. Ja nie wiedziałem, co napisać. Napisałem, że włączę live'a po prostu na ten temat i się rozpisałem. I tu możecie bardzo się teraz wszyscy śmiać, ale napisałem już o refund, czyli o zwrot pieniędzy za maszynę dedykowaną, więc możliwe, że uda się odzyskać te wszystkie pieniądze. A na razie zakupiliśmy maszynę chyba na jednym z najbardziej popularnych hostingów w Polsce.
Jeśli wejdziecie na nasz item shop guthard.eu sklep, ukośnik sklep, a po prostu guthard.eu i na głównej stronie jest item shop już od razu, pewnie zobaczycie, co to jest za strona. Niestety nie mamy innej możliwości, jak na razie mogę tak to ująć. Nie mamy innej możliwości na razie, ponieważ maszyna dedykowana będzie dopiero, że tak to ujmę, po prostu stwierdziłem, że nie ma sensu kupować dedykowanej maszyny na serwerze, gdzie gra, w sumie bardzo dla mnie, jestem z tego szczęśliwy, gra po 20-30 osób, z czego jestem bardzo dumny, ale ta maszyna byłaby overkillem. Mam na myśli, płacilibyśmy bardzo dużo pieniędzy za coś, co tak naprawdę nie wykorzystywalibyśmy w 100%, więc postanowiłem zakupić za, kurde, 10 razy mniejszą cenę na hostingu. I po prostu mamy lobby, BungeeCorda i serwer EasyHC. I co? Chyba więcej nic nie muszę mówić, no po prostu. A, i jeszcze jedno. Jeśli ktoś chciałby wesprzeć serwer, kupić VIP-a, SVIP-a, sponsora, premium case'y na nową edycję, możecie kupić przez item shop, ale jeśli chcecie wesprzeć serwer, bo w tym item shopie jest tak, że jak kupicie coś, to ja tych pieniędzy fizycznie nie dostanę. One będą na tym hostingu i za te pieniądze będę mógł opłacić maszynę. Więc jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, żebym po prostu, wiecie, mógł ja przy okazji na tym, można powiedzieć, zarobić, możecie wysyłać w donatach. Wysyłacie w donacie, macie w link w opisie tip and donations /ChomikGP. Wysyłacie w donacie swój nick z Minecrafta, co chcecie kupić i tam zresztą macie cennik cały GUTHARDowy wypisany, co ile kosztuje. Więc co? Mam nadzieję, że dzisiaj się widzimy o godzinie 17. I co? Dzięki za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!